Miecz japoński jest dziełem sztuki. To nie jest jego zadanie wtórne, jest jako oręż, ale rzeczywiście dużej klasy miecz jest dziełem sztuki. Jako dzieło sztuki jest traktowane w Japonii i tak samo jest traktowane u nas. Przy kontaktach z mieczem musimy liczyć się z jego ostrością. Żeby mieć z nim właściwy kontakt, stosujemy odpowiednie rytuały. Mnie się zdarzyło akurat małe, małe ostrze tanto przy nieostrożnym obchodzeniu władować sobie w rękę dość głęboko, także musiałem wzywać lekarza do szycia. To jest odstępstwo od y, po, rytuału, od postępowania. Miecz wymaga rytuału, to jest poważna osoba i, i nie można nią postępować byle jak. No to, to jest, jeżeli to jest dzieło tylu osób, tylu ludzi, z czego część z nich, żeby móc go wykonać, musi osiągnąć umiejętności mistrzowskie, to on musi mieć jakiś przekaz w sobie. Ja na szczęście od samego początku mojej pracy byłem konserwatorem zabytków. Po prostu zacząłem się zajmować innymi rzeczami. Na początku zajmowałem się dużymi konserwacjami dużych obiektów, i sakralnych, i cywilnych. Wnętrza pałacowe, wnętrza kościelne, duże ekipy, duże rusztowania. No, w tej chwili zajmuję się mniejszymi sprawami. Musiałem wrócić do prac ręcznych, do prac właśnie w tej praktyce szeroko rozumianej konserwatorskiej po swojej chorobie, która mnie wyrwała zupełnie do zera. Także najpierw musiałem przejść przez cały etap rehabilitacji, odbudowy mięśni, ponieważ miałem ręce bezwładne, aż do działań precyzyjnych, do rysunku, do malarstwa, do, do grawerowania, do inkrustacji, do różnych takich działań, których w tej chwili używam na co dzień.
Miecz się szlifuje długo i dokładnie, niespiesznie. I podobnie z rehabilitacją. Przez pierwszy rok nie było efektu. Nie było widać, po co się to robi. Człowiek przerzucał te kilogramy i przerzucał, właściwie nie było, nic mu to nie dawało. Sama rehabilitacja rąk trwała dwa lata. Czystych ćwiczeń. W przeliczeniu na ruchy ręki i obciążenia tej ręki, to ja przerzucałem dziennie około szesnastu ton. Ale jak zaczęło powoli być widać efekty, no to zaczęło to mieć sens. I zasadniczo jestem samoobsługowy. Nie potrzebuję drugiej osoby, no chyba że potrzebuję zmienić spodnie. No, do kolana sięgam, a dalej nie. Jest pewna granica, której nie jestem w stanie przekroczyć. Ograniczenia są przede wszystkim komunikacyjne. Nie mogę korzystać z kolei państwowej, chociaż powinienem. Kiedyś próbowałem pojechać do Poznania sam i spowodowałem popłoch na dworcu centralnym. Po prostu, bo no nie, nie jest przewidywana taki, taki, taka, taka sytuacja. Ale do samochodu jestem w stanie sam się wciągnąć, wtrążolić jakoś. I wyjść też. A ja się rozwijam, ja cały czas walczę, ja cały czas szukam kolejnych metod na pokonanie takiej czy innej trudności mojej zawodowej.